Bitstream SA specjalizuje się w produkcji profesjonalnych urządzeń do transmisji danych oraz synchronizacji czasu w przemyśle, wykorzystywanych m.in. w infrastrukturze krytycznej. Wyjątkowe połączenie funkcji serwera czasu z niezawodną transmisją danych czyni technologię doskonałym rozwiązaniem. Pozyskane dofinansowanie firma zainwestowała w nowoczesną linię produkcyjną, dzięki czemu wprowadziła na rynek trzy innowacyjne produkty z serii przełączników Ethernet o nazwie Hyperion. Urządzenia te odgrywają kluczową rolę w budowie nowoczesnych stacji elektroenergetycznych. Polcomm jest jednym z dynamiczniej rozwijających się producentów narzędzi skrawających. Produkuje innowacyjne i sprawdzone rozwiązania do obróbki drewna, materiałów drewnopochodnych, stali, żeliwa, aluminium i tworzyw sztucznych. W ramach realizowanego projektu przedsiębiorstwo zakupiło usługi badawczo-rozwojowe z zakresu testowania i walidacji nowej technologii oraz usługi doradcze w zakresie ochrony własności intelektualnej. Przeprowadzenie tych prac było kluczowe dla wprowadzenia na rynek nowych produktów. W katalogu usług firmy Stal-Bud Wiesław Nastaj jest m.in. wykonywanie pomostów, tarasów widokowych, kominów, zbiorników naziemnych lub wieżowych oraz rurociągów. Dzięki wsparciu ze środków unijnych przedsiębiorstwo wprowadziło na rynek nowe produkty, takie jak zbiorniki wielkogabarytowe oraz wyroby wykonane z aluminium. Stal-Bud rozszerzył również swoją ofertę o usługi cięcia i spawania w materiałach metalowych i niemetalowych oraz o produkcję urządzeń i maszyn wykorzystywanych w przemyśle spożywczym.